Ta cudowna szmatka do czyszczenia szyb będzie się nadawać do tego, do czego mój znajomy ksiądz wykorzystuje studentki, bo pokażę Ci sposób, dzięki któremu jesiennym i zimowym warunkom atmosferycznym powiesz słodkie i soczyste.
Wypierdalać.
Tu masz połowę szyby umytą przy pomocy tej cudownej szmatki, którą polecają na wszystkich forach dla prawdziwych domowych kur. Woda zostaje zwykłą taflą. A tu jest połowa szyby, która została umyta przy pomocy Superior Glass od Ultracoat, który jednocześnie czyści i nadaje efekt hydrofobowy, dzięki czemu woda ucieka z powierzchni szybciej niż ogarnięta umysłowo niewiasta od przeciętnego kasztana. A umycie szyb Superior Glassem jest łatwiejsze niż zabawa twoim ku... Psiknij produkt na szybę i mikrofibrę i rozprowadź go po chłodnej powierzchni, następnie weź suchą fibrę lub czyściwo bezpyłowe i dopoleruj szkło. Superior Glass nie tylko sprawi, że szyba będzie bardziej przejrzysta niż sytuacja, w której twoja dziewczyna mówi, że Marek to tylko kolega z pracy, ale dodatkowo sprawi, że jazda w deszczu będzie dużo przyjemniejsza. Produkt możesz używać na szybę zabezpieczone powłoką i jako samodzielne zabezpieczenie, które sobie kurwa chwilę poleży, dokładniej nawet kilka tygodni, więc pamiętaj, nie bądź chuj. Glasuj.
Z wrażenia zrobiłem kleksa.